Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jest to po raz kolejny właśnie nasz kochany Seaopolis. Dzisiaj kontynuujemy sobie właśnie przygotowania, a także już realizację farmy, którą właśnie jak wspominałem w poprzednim odcinku będzie to Pink Slime. Pink Slime, którym właściwie maszynka, która będzie pierw rozmnażała nam trzodę, następnie wyciągała maluchy i maluchy zatłukiwała, przepraszam, angażowała do produkcji właśnie Liquid Meata, a także Pink Slime'ów. Tak więc w tym odcinku bierzemy się za to, a w następnym skupiamy się na farmie Witchera, więc co? Nic nie zostaje mi, tylko zostawić was właśnie na ten wspaniały odcineczek. Czyli mam już zapełniony stone, ok, to teraz idę w dół. Idę tam z powrotem do siebie i budujemy dalej.
O, teraz do mnie przyszła księżyca.
Teraz do ciebie? O, u mnie na nowo. Jeszcze gorzej sypie, ty! Chwila była przerwy, reload i kurde znowu sypie. To mamy postawione. Tam jeszcze buduję później, tylko tu teraz tak.
No, powiem ci, to kuźwa, będziemy musieli trochę questów porobić, nie?
Questów?
Tak. Bo żeby zdobyć randomowe jajko, nie? I Krakena i Crawlera, to potrzebujemy 300 Seabucksów łącznie.
Oj.
A mamy w systemie 90.
No to się zrobi farmę Seabucksów.
No tak, tier 6, kurwa. Nie, czekaj, tier 6? Dobrze mówię? No, tier piąty.
To będzie small, czy to będzie medium? To będzie medium. No nie, zrobiłem dziurę.
Nie, tier 5. Seabucks Seeds.
Będzie medium, tak? No prawie.
Długo ci to zajmie?
To jest wypełnienie malutkich bloczków. Nawet mnie nie wkurwiej.
Po chuj się w to bawisz.
Żeby to wyglądało, cholera, no.
To można, ej, to można zrobić poza odcinkiem.
Naprawię chociaż to, kurde, bo to jest masakra.
Jak się pływało?
Co?
Się pytam, jak się pływało.
Pływało?
No pływałeś przed chwilą. Tu.
A, no to animacja taka zjebana, dobra. W to miejsce na górze będą świnki chodziły. I znalazłem efektywniejszy sposób na zdobywanie tych bloczków. Po prostu kopanie innymi bloczkami, tyle.
Mhm.
Po prostu od razu wydobywa się. A dobra, wezmę kill off. Zrób mi ten otwór tutaj. Będzie to idealnie i weźmy te świniaki, trzeba je rozmnożyć.
Marchew?
Mam marchewkę, mam.
No, sobie biegam po marchewkę.
Patrz, będę nie wskoczą tutaj.
Ty się zajmij dalej budową, a ja się zajmę kuźwa tym.
No dobra, to robić właśnie. O, jep.
Co nie wskoczą, co nie wskoczą. Patrz, jak skakują jedna z drugą. O.
<laughs> O, jedna walczyła. Masz marchewki?
Mam marchewki.
O, wziąłeś, dobra. O. Zrobiłem tam taki prowizoryczny otwór na mnie, żeby było. I teraz jak są te świnki, to zacznę budować maszynkę, bo to jest podstawa.
Już mamy 5 świnek. I marchewki mi się skończyły.
A ja mam przy sobie jeszcze 90.
Mam to sobie
To wrzucam się do systemu, proszę cię bardzo.
Już mam cały ekwipunek marchewek. Ale zanim to mogę sobie odłożyć na chwilę. Uuu.
Czego zabrakło? A, czerwonych serduszek nie mamy.
Animal Feeder w pierwszej kolejności. Animal Feeder, dobra. I Baby Separator będzie potrzebny, dobra. Więc tak, to możemy zrobić, złote jabłko potrzebne jest.
Ty, Luju, łap.
O.
Dodatkowe serduszka.
O, dzięki. Tak, bo poza odcinkiem zratowaliśmy sobie Heart Amulet i teraz na Heart Amulecie możemy sobie po prostu wrócić, nie ten amulet. Ten amulet.
No, ja już mam maksa tych żółtych.
No ja mam całe 7.
No, maksa żółtych, teraz będziemy szli w zielone. A do tego potrzebujemy masową ilość jabłek.
Mhm. Teraz tak, mamy to. Golden Caroty, dwie sztuki, dobra. Iron Geara mamy, tylko nie mamy tak, Purple ten nie mamy. Teraz tak, Lapis Blue, żaden problem. I co tam było jeszcze zielony chyba potrzebny, tak? Dobrze pamiętam? Nie, niebieski. Czy niebieski, czerwony, red, rose red. No to mamy.
Jak na razie nie można rozmnażać.
O, dobra, purple barwnik jest. I jeszcze wziąć plastik z ekwipunku i te machine frame, dobra. I w tym momencie możemy sobie właśnie Animal Feeder skraftować. Dobrze, mamy pierwszą maszynkę potrzebną do tego naszego całego mechanizmu. I najlepiej jak ona stanie bloczek przed czymkolwiek, czyli na przykład, nie, tu będzie separator, to w takim razie ten bloczek będzie z tej strony. I fajnie by było, Maciek, jakbyś się przesunął
Daj sekundę, już się przesuwam.
w drugą stronę, żeby tego, żeby wiesz, żeby mi nie wylazły. Bo tu rozkopię to i tu ustawię tego feedera, dobra. Pytanie, czy on jest w dobrą stronę. Jak nie, to bym musiał feeder. Czy on idzie w dobrym, czy złym? Idzie w złym kierunku, kurde. No to teraz tak, potrzebuję konfigurator i to gówno obrócić, dobra. A ja mam przy sobie ten, dobra. Shiftem możemy sobie zmienić, weźmy sobie na rotate i teraz tak, jeżeli kliknę prawym, to powinno się to coś obrócić. Dobrze mówię? Nie obróci się. Szajse. Weź te marchewki, stary, bo to, no.
Jakie marchewki?
Tylko załataj, żeby nie wlazły. I teraz
Gdzie, jakie? Dobra, to ta jedna tam nie chce przyjść do mnie.
pierwszy raz tym modem się w ogóle bawię.
A te backupy są coraz cięższe.
No. Teraz to jest dobrą stronę, tylko teraz tak. Tu jest ten. Czy ja mogę... Show working area. O Jezu, to będzie takie małe? Nie, ja muszę upgrade zrobić tego. Żeby zwiększyło working area, nie?
No, wrzuciłem marchewki.
Spoko. Industrial Wrench upgrade, dobra. Random wrench tier. Jak to wygląda? O Boże, to jest w tym. I latak się wykorzystuje. Szajse. Wydaje mi się, że będę musiał jeszcze raz craftować ten, więc wezmę to, te ceramiczne to mogę już wykorzystać. Plus weźmy na 4, dobra.
Bądź tak.
I idę do Twilightu jeszcze raz. Nagrywamy w ogóle 2 godziny to już.
No trochę krócej będę miał, bo tam miałem przerwy włączone, nie? Zatrzymane.
No.
No, powiem ci tak, ja na chwilę obecną nie mam co robić.
No.
Więc kuźwa, chwilę zatrzymam nagranie, się wyciszę i sobie pójdę zrobić coś do jedzonka. No to?
Spoko. Ja spróbuję w trakcie nagrania ogarnąć porządek z tym i owym.
Dobra, no zatrzymam nagranie i się wyciszę i idę jedzonko zrobić.
Mhm. Dobra, zbierałem liście. Ja pierdolę, jaka zamieć. Widzowie, to wy tego nie wiecie, jaka jest zamieć u mnie teraz. Tak biało. Masakra.
No, mamy towarzysza. No, trochę się ołkowych naprodukowało, bardzo ładnie. Plus naprodukujemy te i mamy trochę lian. Dobra, teraz tak, możemy zrobić to. Możemy wziąć nasz, no powiedzmy jumbo tank nie będzie. I podłączymy go sobie tutaj do tej maszynki. Kopię tak, ciebie wykop, ciebie wykop. Weźmy sobie do ekwipunku i tak, ty idź tu, ty wyjdź, a ciebie wezmę. Bardzo szybko zasuwa, więc szybko to ogarniemy temat. Bez większych kłopotów, mam taką nadzieję. I się napełni tam kilka tych bucketów. Dobra, receptory mogę już wykonać, bardzo dobrze. Weźmy teraz tak, tego pipe'a tutaj, weźmy nasz kochany latex tutaj i tu weźmy output. Czy ty będziesz wchodził nam teraz? Będziesz wchodził, zajebiście. Simple Machine Frame skraftowany, dobra. Redstone i glass pane, czyli potrzebujemy zwykłe szkło. Oj, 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 dobra. To lecimy z tematem. Weźmy tak z 5 stacków, bo troszeczkę tego podejrzewam wejdzie. I powiedz mi... O, addon już inne surowce wykorzystuje, dobra, okej. Teraz tak, weźmy, to jest cobble tu, cobble tu, tu szkło chyba, 4 kobla, o, dobra, wróć. 4 kobla to i 2 redstone'y poproszę, bleć. Latam do tego punkciku, a przecież mogę wziąć sobie wirelessa przecież. Nie wiem, nie mogę się do wirelessa przyzwyczaić. No właśnie, poproszę tego pana. Biegniemy tu i sobie to skraftujemy, całe obszarowe coś. Aha, ktoś craftował obsydianową skrzynkę. Ciekawe. Maciek pewno.
Co ja, co ja?
Bo był crafting obsydianowej tej skrzyni.
A nic nie kraftowałem.
Nie? O, coś się zbagowało. Dobra, mamy pierwszy tier 1 upgrade. To teraz tak, mając tier 1 możemy robić sobie tier 2.
Tylko ja tu biegam i się zastanawiam, co tu robię.
No nie, gadaj, że to... Po co ja montuję to biorę po kolei, jak mogę tego? Dobra, weźmy plus 4. Czyli Iron Nugget i ten. Okej, Iron.
Trzcina do systemu.
Weźmy tak tego. Dwa szkła, iron i dwa redstone. Ja nie muszę tego po kolei craftować, tylko mogę od razu skraftować, przez to będzie to normalnie działało. Dobra. Zrobiłem tier czwarty, range upgrade'a, który powinien zwiększyć zasięg.
No,
Co da Maciek?
trzciny nam na chwilę obecną nie zabraknie.
No.
Mamy 8,5 tysiąca trzciny. 8445 dokładnie.
To ładnie.
No, robię porządki w rzeczach, które są niepotrzebne.
Ulele. Tier czwarty idealnie starczył. Patrz to, Maciek.
Tak jak biegnę.
Nawet nad to starczył.
O, u mnie tu jest taki malutki kwadracik tylko.
Mówisz?
No. O, teraz się naprawiło. Teraz zniknęło.
No bo się nie odświeżyło po prostu, wiesz? Czyli teraz te moby powinny się mnożyć ze sobą.
Automatycznie może. No.
Po czasie. Skoro się tu mnożą, czy feeder? Wróć, nie, czekaj. Bo feeder i baby separator, właśnie, baby separator muszę teraz skraftować. I mob slaughter factory potem. Czyli farma to jest taka dosyć brutalna, bo wyciągamy dzieciaków i potem je zaszlachtujemy na dwie po prostu ciecze. Kreatywnie powiem. Czyli baby separator teraz, którego mogę od razu skraftować. Nice.
Luknij sobie na Messengera. Nie chcę mi się iść kuźwa na dwór, bo tam jest zimno. Dlatego ci zrobiłem tak zdjęcie.
O kurwa.
<laughs> No właśnie.
U mnie też najebało równo.
Ale tego wirelessa nie da się ulepszyć. Crafting gridu.
Nie, nie, nie.
Ale mam miejsce na upgrade'y.
Wiem, że istnieje jakiś item, który może ci ładować automatycznie wszystkie elektryczne rzeczy, ale nie pamiętam jego nazwy. Dobra, biorę sobie Baby Separator. Jak to stawia? Jak to stawia? To idzie w tym? A, to idzie tak. Dobra. To Baby Separator pójdzie w to miejsce. Czy one potrzebują energii? To jest pytanie za milion punktów. Power. Potrzebują power. Dobra, to w takim razie dostaną energię, ale to za momencik, bo muszę podłączyć ten. Lightki mogą wystarczyć w sumie. To jest to jedna sprawa i teraz tak. Nie flux, tylko point. Flux point. I brakło surowca. Flux point, dobra. Bardzo fajnie. O to chodzi. I teraz tak, stawiam sobie cube'a powiedzmy tutaj. Konfiguruję go tak, żeby miał z każdej strony był input, output. Z tej strony wezmę mu, wepnę energię i weźmiemy go, podłączymy do sieci reaktora. W tym momencie on będzie się ładował i ja mogę ze spokojem do tyłu najlepiej puścić mu energię. I w tym momencie będzie farma działać. Tak, rozmnażają się mędy. To teraz tak, dołem puszczę energię w dolnej części gdzieś i teraz wypadałoby tędy puścić tą. Okej, tylko teraz tak, tutaj też muszę range, o, muszę też range upgrade zrobić drugi, dobra. Iron, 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 wróć, dwa irony, dwa redstone'y i szkło, tak? Cztery irony. O, teraz idzie. Gitara. Okej. Addon tier czwarty jest. I teraz dzieciaki zostały przeniesione, tylko problem teraz jest taki, że mogą uciec, no właśnie. Uciekł tu i spadł. Dobra, to teraz muszę zrobić coś, żeby one mi nie wyłaziły. Najszybciej będzie tak obudować i obudować to szkłem, żeby to zrobić, dobra. A właśnie, bloczek biały, white concrete, white concrete nie mam przy sobie. Niedobrze. Na razie zrobię tak, że wyciągnę ten upgrade, żeby on mi tu nie skakiwał ten mob cały czas. I zrobię, żeby się nafarmiło, dobra. Flux. Nie, nie flux. Bits back. Daj mi szkło i daj mi te bagi. Nie? Dobra. Tu mam szkło i teraz tak. Control ten, plane 2 na 2. Ok. I w tym momencie mogę to... O Jezu, ten mi wlazł na górę. Niedobrze, panie kolego, bardzo nieładnie. Te wyłażą. O, wylaz. Dobrze. Na razie koledze podziękujemy. Ok, tu jest to podwójne i teraz tak, jeszcze tu. Ok. Bardzo ładnie, ale potrzebuję gdzieś się dostać. Ok, to się dostanę tutaj tędy. Rozwalmy te koble. Tutaj jeden rozłupmy, żeby ten... Właśnie, system. My się cofam ręcznie do systemu, jak mogę tego. White concrete. Poproszę jeden white concrete, bo mnie to będzie drażniło do końca serii. Cyk. Dobra, teraz mi pasuje. Powiedz, że za innym zamachem starczy tego szkła? Starczyło.
Bardzo ładnie. O to chodzi w tej gierce, dobra. Ło! Maluch wylazł poza mapę, no to sorry. Może to jakoś go oswobodzi wleć. Tu było wejście, dobra. Kopmy tego skubańca, tu mamy wszystko ładnie zrobione. Jeszcze tutaj jeden bloczek, cyk i mamy to zrobione. Dobrze. Teraz tak, wrzućmy im upgrade, żeby to wyłapało wszystkich dzieciaków, ok. Te dzieciaki, co się tu pojawiły dzieciaki, będą automatycznie teleportowane do drugiego miejsca. Dobrze. Czyli to jest podstawowy zamysł tej farmy, po prostu żeby to miało ręce i nogi. Co dalej? Dalej przejdziemy do procesu ich wyekstraktowania surowca. A więc, jeżeli mob tu pojawi się w tym miejscu, to zostanie wyciągany przez Mob Slaughter Factory. A ten factory cały użyjemy, żeby po prostu mieć to z głowy. Slaughter Factory. Mamy nawet to skraftowane, więc bardzo dobrze. I teraz wypadałoby to postawić, podłączyć do energii i zobaczyć, co się stanie. Tu po środku postawmy kobla, wróć, postawmy kobla, rozłupmy i pokaż mi obszar. Ty masz obszar taki. Co jeżeli wrzucę ci upgrade tier 1? Ty masz to 3 na 3. Dobra, to już widzę, że będę musiał tą całą faremkę pomniejszyć. Okej. I moby widzę ciągną do rodziców. Ojoj. Tak, będę musiał to dużo bliżej postawić, no więc tak zrobimy. Bo zrobiłem 5 na 5 platformę. Jest 5 i raz, 2, 3, 4, 5. Zrobimy tier drugi upgrade'u. Oj, zabrakło mi szkła. Okej, mamy to zrobione, super, odzyskane. Surowiec jest na miejscu, bardzo dobrze. Ups. I zepsułem. Mob Slaughter, dobra. Czyli zrobimy sobie tier dwójkę, żeby to miało ręce i nogi. Lecimy do tej maszynki, zobaczymy co potrzeba na tier 2. Tier drugi potrzebuje 4 lazurytu, 2 redstone. Czyli góra receptury się nie zmienia, tylko jedyne co potrzebujemy to jeszcze lazuryt, dobra. Kraftuje się teraz będzie obszar 5 na 5, więc bardzo dobrze. To jest extra range plus 2. Będzie 5 na 5, czy będzie 3 na 3 dalej? Nie no, powinno być 5 na 5, tak myślę. Uwaga, 5 na 5, show range, pasuje. Dobrze. To teraz puśćmy kabelek dołem do tej kochanej machiny. Uwaga, zaraz te mopki zginą sobie. A nie, wróć! Tak, giną, normalnie znikają i mamy pink slime'a. Ale jaja. Dobra, czyli farma działa. Tylko wiadomo, potrzebujemy więcej tutaj tych świnek, żeby to miało ręce i nogi. Bo w przeciwnym wypadku będzie to cholernie powolne. O, i liquid meat też powstaje. O, ciekawe. Czyli mamy jedną farmę mamy zrobioną. Taką, którą od początku powinniśmy zrobić właśnie jak ruszyliśmy Industrial Foregoing, ale w tym wypadku targetowałem co innego i tak jakoś wyszło. Dobra. Więc teraz tak, skoro mamy Pink Slime Liquid, powiedz mi, jak mogę to przetworzyć? O kurde, ej. Czyli to muszę wziąć bucketa i muszę pójść do Dissolution Chamber, żeby skraftować z dwoma sztabkami żelaza i złota. I to da nam jeden Pink Slime Ingot. Potrzebujemy ich 32. No to troszeczkę na to pójdzie, żeby wykonać Chapter Challenge, ale hej, czego się nie robi dla widzów. <laughs> To jest bardzo długi odcinek, pewno go podzielę na party. Dwa znając życie, ewentualnie po prostu zrobię to raz tutaj jakoś potnę i tyle. Ale okej. Wlejmy Pink Slime'a tutaj i teraz wypadałoby zrobić magię, czyli poproszę stack żelaza i poproszę stack złota. O, i coś glancuś. I teraz dwa tak, dwa tak. I craftujemy Pink Slime'a pierwszego. Wow! Dostaniemy z tego jeden chyba, tak? Tak, jeden Pink Slime. Znakomicie, to jak jeszcze 32 razy musimy zrobić. Czy mogę efficiency zrobić przy okazji upgrade? Poproszę. Najlepiej najwyższy tier, żeby to szybko robiło. Czyli tier drugi. Diamond Gear to teraz są dobra. Co tu potrzebujemy? Latex mamy. Okej. Diamond. Mamy 6, dobra, starczy. Tego upgrade'u styknie. Blaze Rodu mamy od zajebania. I coś tu jeszcze? Wszystko. Nice.
3 czwartych zwierząt nawet nie nagrałem, bo zapomniałem włączyć nagrywanie z powrotem.
Drop from friendly mobs.
No kurwa, tych friendly mobsów, nie? To już mam tyle zabite.
<laughs> A masz looting na mieczu?
Ja latam z łukiem.
Ale to musisz z miecza bić. Miecz najlepiej z lootingiem.
Teraz mi to...
No, nie wiedziałeś o tym?
Nie.
Bra.
Dawaj mi miecz z lootingiem.
No to lapis dla Żuli chyba, nie? Czy gdzie to jest looting?
Nie wiem, ja ci przypominam, że ja nawet nie mam miecza z Tinkersa.
Looting modifier. Looting 3 to jest 2 rose gold ingot, rabbit's foot, name tag i diament. To nieźle skomplikowali życie. Czekaj, co to było? To był jeszcze redstone. W tym momencie robię jeden upgrade efficiency, który powinien przyspieszyć craftowanie, a craftowanie przyspieszane będzie dla nas prostsze.
Czekaj.
Wrzucam go tutaj.
Looting.
Troszkę jest szybciej. A jeżeli wrzucę drugi addon, nie mogę już drugi. Co jest? Mogę tylko jeden addon rzucić. Aha, tak ciulowo. Dobra, to wrzucamy po prostu tam addon i tyle. O, się przerzeziło. Yo.
Rose Gold.
I stoper, start. Okej. Jest numer 7. Teraz to Pink Slime nam starczy. O, widać, automatycznie produkuje, bardzo ładnie. Tego Pink Slime'u teraz nam starczy chyba do końca serii, tak mi się wydaje. Który już jest tak zautomatyzowany.
To mówiłem, że lapis dla Julii jest pod looting.
Co? Looting 1, tak. Ale tu masz różne rodzaje, nie?
Nie wiem, ja tego nie ogarniam, kurwa. Mam miecz Tinkersa, to mi nie działa.
Wkładasz zbrój, na przykład miecz wkładasz, nie? I Rose Gold, czyli 3 ingoty kopru, jeden ingot goldu.
Jaki muszę? Mamy Rose Golda, a ingotów 224 sztabki.
O, oj, widzisz. To dwie sztabki są do tego potrzebne. Jeden name tag, jeden rabbit foot i jeden diament.
Łatwo mówić.
Łatwo mówić, nie? Nie mamy rabbit foota. Oj, oj.
No a my nie mamy Cleavera z Many Ulinu. No zaraz będziemy mieli Rabita.
No, zrobiłem Log input i w tym momencie mogę wziąć z systemu hopper i powiedzmy, że podłączyć z góry to. Powiedz, że to będzie automatycznie się robiło. Tak, to się robi automatycznie. Boże, tak! Nie muszę tego klikać to przez pół godziny. Znakomicie. Ty potrzebujesz wiaderko tego, Maciek?
No ale potrzebuję tego gazu.
Czy sztabki?
Potrzebuję w maszynce go.
No to będziesz miał w maszynce. I znaczy w sumie już masz w maszynce, bo to pod receptury, tak?
Mhm.
Co tu można? Advanced Machine Frame. Co tu jeszcze? Infinity Drill. Infinity Hammer. Pink Slime. O, jako slime po prostu. O, Infinity Backpack. <laughs> Infinity Saw, nieźle. Trident jakiś. Launcher, bazooka jakaś chyba.
Dwarf Rabbit. Mam kójka.
O, nice.
Weź zobacz, czy mamy rootsy.
Co mamy?
Roots.
Mamy jedną sztukę. To chodzi ci o bloczek, tak?
Mhm.
No to jedną sztukę mamy.
No to wykopuję, a to wypada mi w formie perków.
Spoko.
No akurat jedna sztuka nam jest potrzebna, dobra, to wracam.
Ogólnie następnym naszym celem będzie zbudowanie farmy Witherów, czyli farma automatycznie respi Withera, zabiera od niego Ethergas i go zabija. Czyli mamy i Ethergas, i mamy tego, i mamy jednocześnie Nether Stary. Takie perpetuum mobile można powiedzieć, że chodzi o farmę. Uwaga, za dosłownie minutę czasu będzie głośno. Mam tego 28, 29 się raftuje, 30, leci, czyli 31 tra, cudownie. Masz jeszcze całe 16 bucketów tego Pink Slime'u, więc to chyba wystarczy, nie? Plus jeszcze to się produkuje w międzyczasie. Uwaga, i 32 leci! Dawaj, dawaj, ładuj Maryna, ładuj, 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 ładuj. Pyk! Pink Slime Quest complete. Co oznacza, że CC8 mamy w końcu wykonany. Power! Coś Energy Cube. <laughs> Ale mamy kolejny rozdział w tym całym pseudo... W całych pseudo questach mamy wykonany, co mnie bardzo cieszy. Więc to był cel tego odcinka. Co prawda mieliśmy początkowo trochę inny plan, ale ostatecznie trochę to zmieniliśmy, więc mam nadzieję, że wam to się podoba, że się cieszycie, że takie coś zadbałem właśnie, żeby było w tej serii i ja się chyba z wami żegnam, tak więc dziękuję za uwagę z tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Damian, a ze mną był standardowo Maciek. Widzimy się jutro, więc na razie.
Cześć!